Wojciech Hautz, jesteśmy w Klinice Okulistyki, Centrum Zdrowia Dziecka, jestem kierownikiem Kliniki Okulistyki. Rozwój widzenia rozpoczyna się tak naprawdę bezpośrednio po urodzeniu. Niemniej centralny układ nerwowy, a więc mózg dziecka jest bardzo niedojrzały we wczesnym okresie. W związku z tym my obserwujemy pierwsze cechy takiego rozumnego widzenia około trzeciego miesiąca życia. Dziecko zaczyna kojarzyć obrazy, zaczyna kojarzyć przede wszystkim twarz mamy, twarz taty, zaczyna się uśmiechać, zaczyna kierować wzrok w kierunku przedmiotów, które pojawiają się w polu widzenia. Natomiast trzeba pamiętać, że nie dotyczy to dzieci przedwcześnie urodzonych, które są dodatkowo niedojrzałe. W związku z tym, jeżeli mamy pacjenta, który urodził się 2 miesiące wcześniej, to również te 2 miesiące trzeba dodać. Wcześniaki są jakby odrębnymi pacjentami, ponieważ u wcześniaków może rozwijać się bardzo poważna choroba, retinopatia wcześniaków. Choroba, która nieleczona może prowadzić do utraty, bezpowrotnej utraty widzenia. W związku z tym wcześniaki podlegają specjalnym badaniom, badaniom, które powinny być przeprowadzane w pierwszym, drugim, trzecim miesiącu życia. To są badania obowiązkowe, a im młodsze dziecko, im wcześniej urodzone, im niższa urodzeniowa masa ciała, tym większe prawdopodobieństwo rozwoju choroby, a więc szczególnie dzieci urodzone z masą ciała poniżej 2 kg, urodzone przed 34 tygodniem ciąży, powinny być pod szczególną opieką. Zdarzają się pacjenci, którzy nie przyjeżdżają na badanie z powodu na przykład kataru czy jakiejś infekcji. Trzeba pamiętać, że im wcześniej urodzone dziecko, tym większe prawdopodobieństwo rozwoju retinopatii wcześniaków. Niezdiagnozowane dziecko, nieleczone dziecko może utracić widzenie.
Jeżeli mamy dziecko urodzone o czasie, co powinno, czy co może zwrócić uwagę rodzica, że coś jest nie tak, co powinno zaniepokoić?
U małych dzieci przede wszystkim zezowanie lub też na przykład nienaturalny refleks z oka. My mówimy o tak zwanej białej źrenicy, niektórzy określają to jako kocie oko, a więc taki biały odblask z dna oka, taki właśnie jak się widzi u kota.
Mhm.
To jest zawsze niepokojące, to może świadczyć o różnych schorzeniach gałki ocznej, takich chociażby jak zaćma, a w skrajnych przypadkach, rzadkich na szczęście, może być to objaw nowotworu gałki ocznej, siatkówczaka. Schorzenie może być dziedziczone, szczególnie w przypadkach choroby obuocznej. Jeżeli choroba występuje w obu gałkach ocznych, wówczas wiemy na 100%, że pacjent taki posiada uszkodzony gen, który sprzyja rozwojowi tego schorzenia. Rodzice, u których wystąpił siatkówczak w dzieciństwie, powinni bezwzględnie kierować na badania swoje dzieci, także wnuki. Pierwsze badanie powinno być przeprowadzone bardzo wcześnie, bo 2 tygodnie po urodzeniu.
W naszej rodzinie występowała już choroba oczu genetyczna. Wiedzieliśmy o tym, że to jest choroba genetyczna, więc zaraz po urodzeniu naszych córek zgłosiliśmy się tutaj do Centrum Zdrowia Dziecka na badanie, żeby sprawdzić, czy również dzieci są obciążone tą chorobą. No i dzięki temu bardzo wczesnemu wykryciu w przypadku jednej z córek choroby natychmiast było podjęte leczenie. No i tam w chwili obecnej wzrok przynajmniej częściowo jest uratowany. Druga jest pod cały czas opieką i kontrolą również Centrum Zdrowia Dziecka, więc no, możemy powiedzieć, że dziewczyny są zdrowe i cały czas jakby kontrolujemy sytuację, czy wszystko jest w porządku.
Znajdujemy się w gabinecie zabiegowym. To jest takie pomieszczenie, do którego dzieci przychodzą na kropelki, na leki doustne, leki dożylne. Tu są wykonywane wszystkie czynności, które jak gdyby przygotowują pacjentów do badania w znieczuleniu ogólnym, przed operacjami, przed różnymi zabiegami drobniejszymi okulistycznymi. Tutaj odbywają się inhalacje i wszelkie czynności, które mamy zlecone przez lekarzy.
Co to takiego?
No to jest taka leżaneczka, na której pacjenci przygotowywani są właśnie na przykład do badania w znieczuleniu ogólnym. Róża to nam pięknie zaprezentuje. Położysz się, Różyczko? To połóż się, a ja Ci pokażę innym dzieciom, jak to się robi.
Ciocia zapuści kropelki, tak? Mhm. Czy to prawda, że dzieci zwracają się tutaj do pań pielęgniarek ciociu i wujku? Taka jest zasada w centrum?
Tak, to jest prawda. Pacjenci są już z nami tak zaprzyjaźnieni, rodzice zresztą też, więc się nas nie boją, idą odważnie. A to, że rodzic towarzyszy, to jest wielki plus dla dzieci.
Czyli takie badanie czy zapuszczanie kropelek nie powinno być stresujące, prawda?
Raczej nie jest. Te dzieci, które pierwszy raz przychodzą, jest to coś nowego, boją się, ale po kilkukrotnym przygotowaniu już nabierają przekonania, że jest to czynność, która nie sprawia bólu, najwyżej troszeczkę zaszczypie, ale to jest nic, więc dzielnie leżą i czekają na kontynuację.
Na swoją kolej.
Tak.
A powiedziała Pani, że dzieci, które są pierwszy raz, a dzieci, które są kolejny raz. Czy to znaczy, że dzieci wracają tutaj na oddział?
Tak cyklicznie dzieci powtarzają swoje wizyty w poradni okulistycznej, dlatego że i nawet w oddziale, dlatego że są regularnie badane. W przypadku retinoblastomy te dzieci raz w miesiącu, raz na 2 miesiące, w zależności od konieczności, przyjeżdżają do nas, są badane w znieczuleniu ogólnym, my ich odpowiednio do tego przygotowujemy i dalej zjeżdżamy na badanie, które odbywa się w znieczuleniu ogólnym, potem pacjent do nas wraca, oczywiście jest wcześniej przygotowany odpowiednio, nie je, nie pije, jest pozostawiony na czczo, ma przygotowane gałki oczne do badania, a samo badanie, tak, rozszerzone źrenice mydriatykami, a samo badanie odbywa się w specjalnym pomieszczeniu na dole w poradni okulistycznej.
Czyli rozszerzone źrenice. Czy rodzice mogą przebywać z dziećmi cały czas na oddziale?
Tak, rodzice przebywają z dzieckiem praktycznie 24 godziny. Śpią z nimi, mogą towarzyszyć w trakcie snu, raczej załatwiają we własnym zakresie jakiś fotelik, żeby spełniać jeszcze warunki epidemiologiczne, żeby było bezpiecznie, a pacjenci śpią w swoich łóżeczkach, które wkładamy w zależności od wieku. Mniejsze dzieci do małych łóżeczek, takie jak Róża do średnich, a już te duże, no to do takich dużych jak dorosłe osoby.
A do którego roku życia? Bo rozumiem, że od pierwszych dni życia dzieci trafiają na oddział, jeśli jest taka potrzeba. I do którego roku życia?
Przedział wiekowy od 0 do 18 lat. Czasami za zgodą dyrektora, jeszcze jak to jest kontynuacja leczenia, nawet jak pacjent skończy 18 lat, to jeszcze rok, załóżmy 2012, jak skończy w sierpniu 18 lat, to jeszcze do końca roku może się u nas leczyć.
Czyli właściwie dorosłe osoby. Może się leczyć. Panie doktorze, a inne wrodzone wady wzroku? No bo siatkówczak jest przenoszony.
Oczywiście schorzeń, które mogą być dziedziczone, jest bardzo dużo. Poczynając od w miarę błahych schorzeń, takich jak wady wzroku, a więc krótkowzroczność, nadwzroczność, astygmatyzm, poprzez poważniejsze schorzenia, takie chociażby jak zaćma, które wymagają leczenia operacyjnego. Podobnie jest z jaskrą wrodzoną, która również może być dziedziczona. Trzeba pamiętać też, że te błahe schorzenia, o których mówiłem, takie jak wady wzroku, jeżeli one nie są w odpowiednim czasie korygowane, mogą doprowadzać do zezowania i do wyłączania jednego z oczu, tak pojawiania się tak zwanego leniwego oka. W związku z tym dzieci, których rodzice mają wady wzroku, spore wady wzroku, szczególnie nadwzroczność, a także różnowzroczność. Różnowzroczność jest schorzeniem, w którym obserwujemy inną wadę wzroku w jednym oku, inną w drugim. Takie schorzenie bardzo często doprowadza do wyłączania jednego oka. My mówimy o niedowidzeniu z nieużywania, oko staje się leniwe i takie oko zwykle zaczyna zezować.
Czyli jeżeli u rodziców występują problemy okulistyczne, to dzieci powinny być badane.
Jak znalazłyście się na oddziale okulistycznym?
No, znalazłyśmy się przypadkowo właściwie, dlatego że zaniepokoiło mnie zezujące prawe oko Alicji. Zgłosiłam to na bilansie, na roczek naszej doktor rodzinnej pierwszego kontaktu. Pani doktor powiedziała, że nie powinnyśmy się martwić, że u małych dzieci taka wada się koryguje do 2 lat mniej więcej, ale nie dawało mi to spokoju, udałam się sama prywatnie do okulisty. No i diagnoza była, że jest to zaćma wrodzona. Zdziwiło mnie to bardzo, dlatego że u nas w rodzinie, w najprostszej linii, ani w najbliższych pokoleniach, czy ze strony męża, czy to w mojej rodzinie, nikt nie chorował na zaćmę wrodzoną. Dlatego poszliśmy jeszcze do drugiego okulisty, aby potwierdzić tą diagnozę. No i okazało się, że jednak to zaćma wrodzona. Dostaliśmy skierowanie do Centrum Zdrowia Dziecka. Tu przeprowadzili kompleksowe badania wszystkie, utwierdzając nas w tym przekonaniu. No i tak właśnie jesteśmy po usunięciu zaćmy tak, po zabiegu i po wszczepieniu soczewki nowej.
Po zabiegu już. Czy ma Pani takie poczucie, że to trochę za późno się stało?
Tak, dlatego że tutaj uzyskałam takie informacje, że po urodzeniu dziecka, im wcześniej dziecko zoperowane, tym lepiej dla rozwoju oka.
Panie doktorze, u dziecka takiego, które ma kilka lat, na przykład 2 czy 3 lata, czy rodzice mogą być nieświadomi tego, że na przykład dziecko źle widzi?
Mogą być nieświadomi, dlatego że dzieci małe mają małe potrzeby wzrokowe. Małe dziecko potrafi sobie doskonale radzić na co dzień, mając ostrość widzenia rzędu 10%. 10% prawidłowej ostrości widzenia. Ja bardzo często widzę zaskoczone twarze rodziców, kiedy okazuje się, że ich dziecko widzi bardzo słabo. Rodzice twierdzą, że dziecko nie dawało żadnych objawów. Te wady wzroku zwykle ujawniają się w późniejszym czasie, wtedy, kiedy zaczyna się więcej pracy z bliska, więc w okresie zerówki, w okresie szkolnym, kiedy jest dużo intensywnej pracy wzrokowej, szczególnie z bliska, i niska ostrość widzenia uniemożliwia prawidłowe Prawidłową naukę. Podchodzenie do telewizora, niechęć do pracy z bliska, mrużenie oczu. To mogą być bóle oczu, ale także bóle głowy. Dlatego jeżeli dziecko narzeka na dolegliwości właśnie bólowe głowy, jeżeli głowa boli szczególnie po próbie jakiejś pracy z bliska, bezwzględnie trzeba sprawdzić, czy nie jest to problem okulistyczny. Założenie okularów bardzo często kończy dolegliwości.
Mhm. Jak wcześnie można te okulary założyć?
Okulary zakłada się tak wcześnie, jak jest to potrzeba.
Iza, powiedz mi, co tutaj leży przed tobą?
Jabłko.
A jaki kolor ma to jabłko?
Żółty.
A to małe jabłko jaki ma kolor?
Czerwony.
A te liście jaki mają kolor?
Zielony.
A ile masz lat?
5.
Znaczy, kłopoty ze wzrokiem ma od zawsze, bo odkryliśmy kłopoty ze wzrokiem, jak miała 4,5 miesiąca.
Mhm. A co ci zaniepokoiło?
Ja widziałam, że oczy biegają w cały świat. Później się dowiedziałam, że to jest tak zwany oczopląs. Natomiast pani na rejonie powiedziała, że to jest normalne do pół roku. Następna pediatra, który się pojawiła u mnie przy okazji choroby dziecka, zaproponowała, żeby zwrócić na to uwagę, gdyż stwierdziła, że tak biegające oczy nie jest to normalne. I pojawiliśmy się u okulisty, gdzie dowiedziałam się o wadzie wzroku.
Mhm. Mhm.
A następny okulista potwierdził wadę wzroku, dodał jeszcze inne i tak naprawdę okulistów w Kielcach sprawdziliśmy paru, po czym zaproponowano nam w Kielcach klinikę w Krakowie. Iza założyła okulary dokładnie jak miała 4,5 miesiąca.
Iza, a ty lubisz nosić okulary? Lubisz swoje okularki? Bardzo ładnie w nich wyglądasz.
Zawsze noszę tu albo tu.
Mhm.
Ciągle na czubku nosa.
Świetnie. A powiedz mi, jak to jest, jak zdejmiesz okulary? To co się wtedy dzieje?
Widzę, ale tak niewyraźnie.
Mhm. Dobrze. A powiedz mi, Iza, jak zakładasz teraz okulary, to co się dzieje?
To mi się wszystko powiększa.
Super. I jest wygodnie, tak? Dobrze. Co taka doświadczona mama mogłaby powiedzieć innym mamom, które mają małe dzieci?
Znaczy ja wiem jedno, że to całe szczęście trafiłam na taką panią pediatrę, która mnie skierowała do okulisty, kiedy Iza była taka mała. W tym momencie przypuszczam, żebym się zastanawiała, dlaczego dziecko nie jest w stanie iść, dlaczego się potyka o każdy kamień. W tym momencie wiem dlaczego. I wiem, że oczy cały czas są pilnowane, badane i to zaczęło się bardzo wcześnie. Lekarz, do którego trafiliśmy właśnie za drugim razem, jak miała te 4 miesiące, 4,5, powiedział, że to jest bardzo dobry moment, że to jest idealny czas, gdyż możemy już zacząć pracować nad oczami, możemy je ustawiać, możemy pilnować, żeby się nic nie pogarszało.
Do kiedy ta korygowalność wad jest najskuteczniejsza? Ten taki najlepszy wiek na to, żeby korygować.
Uruchomienie tak zwanego leniwego oka, które najczęściej wynika z nieskorygowanej wady wzroku, jest możliwe do 6, maksymalnie 7 roku życia.
Czyli przed szkołą wtedy karmi jeszcze.
Tak. Generalnie im wcześniej, tym lepiej, dlatego że jeżeli nie uruchomimy oka w odpowiednim czasie, niestety bardzo często nie udaje się uzyskać widzenia obuocznego.
W dniach 9-10 listopada bieżącego roku w Kielcach odbędzie się wyjątkowe wydarzenie, mianowicie będą to pierwsze dni badań noworodków i niemowlaków, badań okulistycznych. Będzie to jeden z elementów kampanii społecznej Spójrz dziecku w oczy. Kielce bardzo mocno stawiają na profilaktykę zdrowotną i tutaj inicjatywa Fundacji na Rzecz Osób Niewidzących i Słabowidzących Vega doskonale wpisuje się w politykę zdrowotną naszego miasta. Jestem przekonany, że każdy odpowiedzialny rodzic powinien poddać badaniu swoje dziecko.